Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale Fire One, a dziś mamy kolejny odcinek z serii Mobile Legends Bang Bang i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I dzisiaj jest oczywiście nowa mapka, którą zdążyłem znaleźć, Spustoszenie. Bardzo fajna, uważam, jeszcze, znaczy jeszcze nie grałem, więc myślę, że raczej fajna. Bo w sumie według mnie to wszystkie mapki z Mobile Legends Bang Bang są kozackie, więc myślę, że na pewno będzie fajna i myślę, że wam się spodoba. Mam taką przynajmniej nadzieję. O, jeśli się wam spodoba, to fajnie było, gdybyście strzelili pod tym filmem łapeczkę w górę, bo to naprawdę motywuje, będę wiedział, że lubicie odcinki z serii Mobile Legends Bang Bang i postaram się wtedy częściej nagrywać. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, e, naprawdę polecam obejrzeć e, z Mobile Legends Bang Bang, kto właśnie nie oglądał poprzedniego odcinka i kto nie oglądał też wczorajszego odcinka, to też polecam właśnie obejrzeć, bo naprawdę warto, powiem wam. E, bo dużo was pewnie ominęło. Kto nie oglądał, to właśnie w karcie będzie i będziecie mogli sobie zobaczyć, naprawdę polecam. Oczywiście pamiętajcie też o zajrzeniu w e, opis, rozwincie opis, bo tam są właśnie linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co naprawdę właśnie polecam, wiecie, na przykład kiedy są jakieś przerwy i tego typu sprawy, co naprawdę warto. No, właśnie polecam. E, pamiętajcie też na przykład, załóżmy, od razu może już to powiem, jeśli, kto, e, jeśli jesteś tu nowy i trafiłeś na ten film przez przypadek, to fajnie, bo gdybyś strzy-, to fajnie by było, gdybyś strzelił suba z dzwoneczkiem, bo to naprawdę motywuje i wtedy będziesz też wiedział, e, będziesz jako pierwszy o, i będziesz wiedział o najnowszych produkcjach z serii Mobile Legends Bang Bang na przykład, z serii Robloxa czy Brawl Stars, więc naprawdę ci polecam e, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo wtedy będziesz na bieżąco z kanałem, co naprawdę warto, uważam. No dobra, to pędzimy z tym spustożeniem. Ja jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, odcinek leci, dobra, leci, wszystko dobrze jest, słuchajcie. No jestem ciekaw, jak ta mapka w ogóle będzie wyglądać.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Powiem wam, że pierwszy raz w to gram, więc no nie wiem. Na moje oko całkiem już fajna, nawet mi się podoba. Początek bardzo fajny, też taka fajna elektroniczna trochę, więc fajnie to wygląda też przy okazji.
We can do it.
Więc naprawdę powiem wam, że lubię takie klimaty, szczerze. Lubię naprawdę takie klimaty, takie elektro, techno i w ogóle. Takie techno światy i w ogóle to naprawdę moje klimaty, powiem wam.
I will drive away the darkness.
Bo naprawdę lubię takie rzeczy.
You have been slain.
O kurde, niestety zginąłem, ale naprawdę lubię właśnie takie rzeczy, takie, takie jakby techno światy tutaj w ogóle, to naprawdę powiem wam, uwielbiam takie klimaty. Naprawdę klimacik e, mi wpasował, powiem wam szczerze, więc naprawdę jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie. Naprawdę mapka się spoko zapowiada. Znaczy no mapka, wydaje mi się, że to bardziej taka mapka chyba, co nie? Znaczy tak przynajmniej mam nadzieję, słuchajcie, i myślę, że dobrze mam nadzieję. Dobra, mam nadzieję, że go tutaj jakoś... O dobra, jeszcze tutaj ktoś przyszedł, super, dobra, udało nam się go zniszczyć, słuchajcie, więc całkiem spoks.
Oj, znowu ktoś przyszedł. Dobra, trzeba go zniszczyć tutaj. Poczekajcie, bo myślę, że jakoś go tutaj pokonamy, tych e, typków tutaj. No i kurde, znowu zginąłem. Dobra, ale naprawdę fajnie to wygląda. No, napra- no naprawdę powiem wam, że jestem zachwycony, normalnie uradowany tym wszystkim. Naprawdę ten świat pięknie wygląda. Powiem wam, że no po prostu jestem no, w niebo wzięty.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Naprawdę, no kozacko po prostu, no. No co mam więcej mówić, po prostu fajniej w ogóle. Happy end, można powiedzieć. No co? No co mam więcej mówić, kurde.
I will drive away the darkness.
Dobra, to jeszcze jakiś typek jest z tego co widzę. Dobra, to jest rozwalony, super.
We can do it.
Mhm, i to jeszcze jeden. To są takie roboty. Ej, słuchajcie, to naprawdę jest taki trochę techno. Ej, naprawdę, to wow. Ej, naprawdę, to jest takie techno typowe.
I will drive away the darkness.
I to naprawdę kozacko wygląda, powiem wam. Według mnie naprawdę. To daje te klimaty, które bardzo uwielbiam, powiem wam. Naprawdę wow. Ej, dobra, bo ja zaraz tutaj dednę.
Has been slain.
No, już dedłem, słuchajcie, ale no całe szcz- O nie, kurde, dużo kryształów tych straciłem, które tutaj zdobywam, widzę. W ogóle nie, ja dzisiaj nie zbieram, słuchajcie, tych, e, tych e, tutaj rzeczy, co widzicie nad e, tym, nad nagrywarką, e, bo za dużo kasy przez to tracę, a chciałbym trochę kasy tutaj zdobyć, słuchajcie. Potrzebuję też kasy. Właśnie jestem ciekaw, jak ta kasa działa, ale wydaje mi się, że to działa właśnie tak głównie, że jak ja zdobywam, to mam właśnie szansę wielką zdobyć tą kasę i w ogóle.
I will drive away the darkness.
Więc no naprawdę ciekawie. Ale kurde, nie, naprawdę te klimaty to takie moje ulubione, powiem wam. Naprawdę lubię takie klimaciki. Takie typowe techno i w ogóle. Ej, dobra, ja muszę trochę uciec. Dobra. No i zginąłem niestety. Fajnie, że odrodzenie cały czas tutaj trwa około dziesięć sekund. E, bo wtedy właśnie to wygląda fajnie to wskrzeszenie i przy okazji nie muszę zbyt długo czekać, tak jak na przykład na innych mapkach.
We can do it.
Odbierz akwamyrowy coś tam. Kurde, nie udało mi się doczytać, słuchajcie. Więc nie wiem, co tam mam odebrać, ale coś mam odebrać. Tylko tyle wiem, tylko nie wiem co, słuchajcie. Oby to było coś ważnego.
An ally has been slain.
Dobra, tutaj tego typka dobiliśmy.
Request backup.
Mhm. A to jest, tam coś chyba jest takiego ich typowego techno, coś mi się wydaje, nie wiem, zobaczymy zaraz.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Jestem ciekaw naprawdę, jak to będzie wyglądać, bo powiem, że mi się to naprawdę podoba. No kurde, naprawdę czaderska ta gierka, ta mapka w tej grze. Naprawdę, no czadersko to według mnie wygląda, to w ogóle nadaje też tego klimatu i w ogóle, więc naprawdę spoks uważam. Dobra, lecimy dalej oczywiście. O kurde, oni nam zaraz dobiją tego tej typka, z którym jesteśmy.
I will drive away the darkness.
W drużynie, w teamie. Dobra, ale widzę, że tutaj ktoś jeszcze dochodzi, więc całkiem spoks. Aha, no to super.
Czekajcie, myślę, że go zaraz tutaj jakoś zniszczymy.
We can do it.
Taką mam nadzieję przynajmniej. Odcinek trwa dopiero pięć minut, a to spoks, słuchajcie. To na luzie, spokojnie wszystko, nie muszę się niczym martwić.
An ally has been slain.
Mam nadzieję, że to jakoś to wszystko wyjdzie. I tym razem będzie piękne zwycięstwo, słuchajcie. Bo jeśli tak, to naprawdę super będzie.
An ally has been slain.
Uważam. Co, ej, co się stało? Wygraliśmy? Ej, chyba wygraliśmy, czy nie?
I see.
Kurde, przegraliśmy, poważnie! Przegrałem! Czemu przegrałem? Ej, czemu, kurde? O co biega? A w ogóle jakby ktoś nie zauważył, to udało mi się zdobyć dwunasty level. Mm, tak, żeby, żebyście wiedzieli, to udało mi się właśnie zdobyć dwunasty level i jestem z tego bardzo dumny, słuchajcie. Naprawdę. A więc bardzo fajnie uważam, że mi się właśnie udało zdobyć dwunasty level, bo jestem po prostu dumny z tego. Ale kurde, przegrałem, poważnie. Ja nawet nie szczaiłem tego, że przegram. Boże, nie wiedziałem nawet, nie spodziewałem się tego, słuchajcie, że nawet przegram. Mm, tak. Znajdź mentora, by grał z tobą, aha. No raczej ja na razie mentora, słuchajcie, nie będę szukał. O Boże, serio? E, nie, bo wiecie co, bo szukanie mentora to trochę takie tam trzeba wpisywać różne dane, co nie? I w ogóle. Znaczy nie dane, tylko swojego zgłoszenia. Dobra, szukam mentora do gry, napiszę. Ciekawe, co z tego wyjdzie, słuchajcie. Dobra, to spróbujemy. E, szukam e, mentora do gry. E, do gry. I ciekawe, czy ktoś się do mnie zgłosi. Moje z... Ha! Wysłano wniosek, proszę czekać na zatwierdzenie, super, dobra. E, bo wiecie co, ja jestem tutaj ciekawy tego ekwipunku, zobaczymy sobie ekwipunek. A dobra, to mogę tego użyć, ale muszę obejrzeć wideo, słuchajcie, więc myślę, że na razie nie, ale paczki tutaj mam różne, tutaj muszę obejrzeć wideo, co nie? A tutaj nie muszę odbierać na całe szczęście wideo, więc spoks. Dobra, tutaj widzę, że to dostałem, to spoks. Dobra, i gites, i jeszcze to, i jeszcze dwie paczki mam. Dobra, to sobie chyba później odbiorę jeszcze... A dobra, te, teraz mogę odebrać tą jedną w sumie, dobra. No i wideo na razie nie będę, słuchajcie, oglądał, bo to też nie będzie miało sensu w sumie. Dobra, wiecie co, wejdę sobie też do sklepu, bo chciałbym loterię sobie przejrzeć, słuchajcie. Bo widziałem fajną dzisiaj loterię i chciałbym sobie, no, szczęśliwy obrót też stworzyć w ogóle, jakby tam wszystko chciałbym sobie spróbować, więc naprawdę spoks uważam. No i co jeszcze tutaj było? Poczekajcie, loteria i tutaj był e, chyba przygotowanie, a tak, no darmowy. I to jest spoko, to darmowe przygotowanie. Jestem ciek- ciekaw, co mi się właśnie uda zdobyć. No i widzicie, to mi się udało zdobyć. No i gites uważam. Całkiem spoks. Powiem wam, że całkiem spoko jest ten sklep, naprawdę. No dobra, to myślę, że możemy jeszcze raz w sumie zagrać w to spustoszenie, bo uważam, że to naprawdę genialna gra, uważam. No i po prostu spodobało mi się to spustoszenie. Coś czuję, więc naprawdę no spoks się zapowiada. O no i oczywiście polecam też właśnie zajrzeć w opis, bo tam będą linki, wiem, że się powtarzam i sorry was bardzo.
No i właśnie um, po prostu żebyście byli na bieżąco z kanałem, żeby wiedzieć, kiedy są na przykład jakieś przerwy. Też fajnie, że, żebyście zajrzeli na tego serwera na Discordzie, bo naprawdę polecam. No. Naprawdę warto, powiem wam. Naprawdę. No po prostu, no co, dzisiaj w ogóle tak piątek, na luzie sobie spokojnie, odcinek z Mobile Legends Bang Bang. Jakby co poprzedni odcinek kto nie oglądał, to jeszcze raz się powtórzę, że będzie w karcie, więc nie musicie się niczym martwić. Yy, I yy, też yy, postaram się wczorajszy odcinek z serii Brawl Stars dać w kartę. No więc całkiem spoks uważam. O kurde, ale słońce zaczęło trochę świecić. Ale jeszcze no, trochę na telefon świeci, ale dobra, myślę, że to jakoś tam nic nie zniszczy. Dobra, to lecimy, poczekajcie, a gdzie jestem? A ja jestem tutaj, spoko, widzę siebie. O kurde, ej, ciekawe co ten mój skin będzie teraz robił, czy to...
Welcome to Mobile Legends!
Ej, ciekawe, ciekawe, dostałem nowego skina, słuchajcie, bo jakbyście nie zauważyli, to wiecie o tym, że ta mapka, z tego co zauważyłem, właśnie wybiera nam samemu skiny, więc jestem ciekaw, właśnie te skórki samemu wybiera, więc ciekawie to bardzo też wygląda, powiem wam szczerze. Bardzo fajnie nawet powiem, że wybiera samemu skiny, że nie trzeba się jakoś tam męczyć z wyborem skinów. No więc to też fajne uważam. Co? O dobra, pokonaliśmy go, więc spoks, ale teraz nie możemy przegrać, słuchajcie. Mam jeden kryształ z tego co widzę, więc może ja się zajmę wydobywaniem tych kryształów. Ym, by to było nawet dobrym pomysłem, uważam. Yy, znalezienie tych kryształów, największą taką ilość, co nie?
Slain.
Żeby nie umierać. O ja cię, nie, no kurde, uwzięli się na mnie. Dobra, słuchajcie, bo tutaj widzę, że naprawdę no mam po prostu przelipane. Dobra, chyba muszę pierwszy raz umrzeć, słuchajcie.
You have been slain.
Kurde, abym... Ej, dobił ją chyba tam ktoś, czy nie?
An enemy has been slain.
Bo ja ją tam trochę prawie dobiłem, ale niestety już zginąłem i wtedy ją tam chyba ktoś też dobił.
Double kill.
Czy mi się tylko wydawało, słuchajcie. No ale dobra, kit z tym. Um, lecimy dalej. I mam nadzieję, że nam się większą ilość kryształów uda zdobyć, bo to było całkiem spoks, słuchajcie.
An ally has been slain.
No i więcej kryształów w tym sumie, więc większe szanse też na zwycięstwo mamy. Więc całkiem spoks uważam.
You have slain an enemy has been slain.
Ej, dobra, nie. Kurde, muszę trochę, że tak powiem, wiem, że trochę tchórzowsko się zachowuję, no ale nie zrozumcie mnie źle, chcę zdobyć trochę tych kryształów, żeby nie zginąć. To nie jest raczej nic złego. Dobra, mam czte- trzy kryształy. Ej, tego nie mogę zebrać? Nie mogę. Mam trzy kryształy. Czy mogę więcej zebrać? Tego ja nie wiem, powiem wam szczerze.
An ally has been slain.
Wydaje mi się, że chyba nie. Ale nie jestem pewien też. Dobra, wezmę regenerację, bo jednak mam trochę mało życia.
Ally has been slain. Killing spree.
Żeby się trochę tutaj zrespić. Znaczy nie zrespić, tylko trochę tego życia sobie nabrać. Dobra. Mam cztery kryształy. Dobra. O kurde, nie, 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 nie.
Shut down.
Kurde.
Mam cztery kryształy, słuchajcie. Może trochę ucieknę jednak. Wiem, że to tchórzowsko trochę wygląda, ale jestem ciekaw, co się stanie, jak nie stracę tych kryształów, słuchajcie. Co by się wtedy mogło stać? Jakbym właśnie nie stracił tych kryształów, tylko bym cały czas je miał przy sobie, te cztery kryształy. Jestem ciekaw, właśnie dlatego wolę nie umierać, słuchajcie. Czy tam jest ktoś zły? O nie, oni nas zaraz pokonają. Dobra, tutaj jest tylko ten robot, ale on już tutaj idzie, słuchajcie. Więc coś czuję, że raczej byśmy nie zdobyli tego kryształu, a tam widzę jakiegoś gracza innego, więc no też słabo. Dobra, to ja trochę tak się oddalę. Wiem, że to, no wiem, tchórzowsko to trochę wygląda, słuchajcie. Ale to jest w dobrej wierze, to jest po to, żeby wygrać, słuchajcie. To nie jest po to, żeby przegrać, tylko żeby wygrać właśnie. Żeby zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie. Yy, ostrzeżenie. O nie, twoje zachowanie af... Chroń moje ak... akwamaryny. Gdzie są akwamaryny? A dobra, to są te kryształy chyba, słuchajcie. Ej, dobra. To są chyba te kryształy, rzeczywiście. Muszę je chronić, tak? No spoko, jestem ciekaw, czy mi się uda, słuchajcie, je ochronić. Mam nadzieję, że żaden z naszych wrogów tutaj nie przy... To by słabo było, słuchajcie. Przynajmniej nadzieję. Dobra, ja się trochę też zregeneruję. Znowu mam chronić akwamaryny. Dobra, mam cztery akwamaryny, mam nadzieję, że ich nie stracę, słuchajcie. Jestem ciekaw, co się stanie, jak będę miał je, e, te cztery przy sobie. Czy przegramy, czy wygramy. No jestem ciekaw, jak to wszystko wyjdzie, słuchajcie. Ale jeśli przegramy, to może też dlatego, że może ktoś tam nie miał akwamarynów i stracili i mieli, oni po prostu mogli mieć więcej niż my. Też mogło się tak zdarzyć, słuchajcie. O ja się tutaj muszę uważać. O jacie, ile akwamarynów. Dobra, osiem akwamarynów, nie widzę nikogo złego. Dobra, ja szybko tutaj tak sobie ten, mm, trochę oddalę się. Mam osiem akwamarynów, słuchajcie. Więc nie jest tak źle. Tego nie mogę zdobyć, nie wiem czemu. Cały czas chyba się zlagował ten akwamaryn, tak mi się wydaje, słuchajcie. Nie wiem. Przynajmniej tak mi się wydaje, że chyba musiał się zlagować, skoro nie mogę go zdobyć. Mhm. Chroń te akwamaryny. Dobra, jestem ciekaw, co się stanie, jak będę miał je przy sobie cały czas i nie zginę. Jak się skończy cała ta rozgrywka, słuchajcie, to jest naprawdę ciekawe, powiem wam. Kurde, nie mogę go zdobyć? Czy mam... A mam za dużą ilość chyba akwamarynów, słuchajcie, czy... Tak mi się przynajmniej wydaje, że ósemka to maksimum. Nie no, ósemka to maksimum. Przyjmujesz zbyt wiele akwamarynów. No się nie ma co dziwić, słuchajcie, mam osiem akwamarynów. To w sumie chyba ta maksymalna ilość, tak mi się przynajmniej wydaje.
Has been slain.
No i co, znowu mam chronić te akwamaryny, przecież ja je chronię. Twoja lokalizacja... Aha, moja lokali... O nie, kurde, oni mogą mnie łatwo teraz znaleźć i zniszczyć, słuchajcie. O jacie, to będą jajca. Ale nie no, jestem ciekaw, kiedy to się zakończy, bo ja jestem ciekaw właśnie, czy byśmy teraz wygrali, gdybym e, miał cały czas przy sobie te wszystkie akwamaryny. Czy to będzie teraz zwycięstwo, czy będzie przegrana? Twój bohater ma tam wielką lokalizację, tak wiem. Tylko że muszę, słuchajcie, jestem ciekaw, jak to wszystko właśnie się potoczy. Jestem ciekaw, czy będzie wygrana, czy przegramy. To jest naprawdę, powiem wam, mnie to ciekawi. Czy właśnie wygram, czy przegram przez to, przez tą za dużą ilość akwamarynów.
Shut down.
To jest naprawdę dla mnie ciekawe w sumie. No kurde, no naprawdę mnie to ciekawi. Czy ja wygram, czy przegram. No z, już większej ilości w sumie nie mogę też mieć, bo te osiem to maksimum. Z tego co wiem.
Ally has been slain.
Aha, tutaj ktoś ze złych jest, dobra, to ja się nie mieszam w ich bitwy.
An enemy has been slain. Enemy has been slain.
Niestety już większej ilości, słuchajcie, mieć nie mogę. Więc no kurde, nie wiem co teraz zrobić, bo osiem to maksimum, z tego co wiem. O nie, to jest ten robot. Dobra, o, e, nasz robot niech walczy z tym robotem. Nasz robot w sumie sobie lepiej wa- e, radzi, słuchajcie, chyba tak mi się przynajmniej wydaje.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Zdecydowanie, no. Szybciej mu chyba tam odbiera nawet życia. Tak, tak, chroń tak, akwamaryny.
An enemy has been slain.
I co się stało? Poczekajcie, zaraz zobaczymy, co się stało, czy wygrałem, czy przegrałem. No czemu przegrałem? O co chodzi? Ej, ale słuchajcie, no o co chodzi? Ej, czemu ja przegrałem? A może miałem stracić te... Nie no, w sumie gdybym stracił, to raczej bym też przegrał, słuchajcie, jak mi się przynajmniej wydaje. A to jest ciekawe w sumie. Będę musiał jakoś bardziej obczaić to na podstawie tych akwamarynów, bo aż jestem sam ciekaw, słuchajcie. Naprawdę. No wow, no kurde, no mam akwamarynę i nagle je tracę. O kurde, ale mi tutaj słońce trochę świeci, więc trochę mi to przeszkadza. Dobra, muszę chyba zasłonić trochę okno. No słuchajcie, zasłonię okno, bo mi za bardzo słońce świeci. I to naprawdę mi przeszkadza, dobra. Bo jestem ciekaw, czemu przegrałem. Chociaż miałem tą ilość akwamarynów całkiem dobrą, ale może też dlatego, że może tamci nie mieli. Może, wiecie? Tak mi się przynajmniej wydaje. I dlatego może przegrałem. No w sumie to według mnie jedyne rozwiązanie normalne. No, mogłem dlatego przegrać, że miałem za dużą ilość akwamarynów. Chyba, tak mi się przynajmniej wydaje. W ogóle mam dwadzieścia pięć tysięcy siedemset szesnaście. Ciekawe bardzo. Przygotowanie tutaj w ogóle. Zobaczę sobie przygotowanie, słuchajcie.
O dobra, mogę coś odblokować, super. Yy, odblokuj za... O nie, dobra. Zapomniałem, kurde, a ja mam mało tego proszku, tylko czterdzieści trzy, słuchajcie, więc naprawdę słabo. Ulepsz. O dobra, to mogę coś ulepszyć sobie, super. O, i to mi się podoba. Dobra, czy tanki mogę ulepszyć? Nie, nie mogę na razie. Tego chyba też, no nie, na razie nie mogę, słuchajcie. Hmm, to sobie byśmy mogli zrobić. Mamy w sumie osiemnastą minutę odcinka, jeszcze chciałbym z wami trochę tutaj posiedzieć na tym odcinku, żeby trochę jakoś trwał fajnie ten odcinek, żeby jakoś można sobie fajnie spędzić dzisiaj dzień na tym odcinku. Znaczy oczywiście nie cały, tak około dwudziestu trzydziestu minut. Nie wiem ile tam dokładnie myślę spędzimy, ale jakoś tam spędzimy. Około dwadzieścia trzydzieści minut, tak myślę. Wiecie co, ja bym chyba jeszcze raz spróbował wziąć to spustoszenie i spróbował rozwiązać to rozwiązanie. O nie, dobra, nie mogę teraz spustoszenie chyba brać, dobra. Ale no, y, muszę spróbować y, z tym rozwiązaniem, jak wygrać tą bitwę, słuchajcie. W sumie, wiecie, bo to mnie bardzo ciekawi. Myślę, że może w następnym odcinku też jakoś spróbujemy. Bo to by było całkiem spoko, gdybyśmy właśnie spróbowali. W następnym odcinku też to wszystko pokombinować, bo to było naprawdę, no, genialne, uważam. No, więc jestem ciekaw. Hmm. Tutaj mamy ekwipunek, jestem ciekaw, co właśnie mam. Poczekajcie, w paczkach mamy tylko to za obejrzenie wideo, ale ja raczej wideo nie będę puszczał, a bo to słabo będzie wyglądać też na odcinku, słuchajcie. No, słabo i to jak słabo. Yy, zaraz to jest... A nie, to nie jest diament, to jest co innego. Myślałem, że to diament, słuchajcie. W sumie poczekajcie. W sumie nie mam już nic do roboty, myślę. Myślę, że możemy już w sumie sobie chyba zakończyć ten odcinek. Mamy w sumie dziewiętnastą minutę. A jeśli odcinek wam się spodobał, to fajnie było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. E, fajnie było, jeśli byście też zajrzeli w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, jest też link do moich utworów na SoundCloudzie, e, co bardzo polecam, jest też link oczywiście do moich gier na Robloxie, link e, może znajdzie się nawet e, do mojego klubu w Brawl Stars, co bardzo też polecam dołączyć. E, i jest też link na przykład do mojego Robloxa, co też naprawdę polecam. I oczywiście jeśli trafiłeś na ten odcinek przez przypadek i jesteś tu nowy, to fajnie było, jeśli byś strzelił łapeczkę w górę pod tym fi-, znaczy łapeczkę to też, to swoją drogą, ale fajnie było, gdybyś strzelił suba z dzwoneczkiem, bo to naprawdę motywuje i wtedy jesteś na bieżąco z kanałem i wiesz, kiedy wychodzą najnowsze odcinki i zostaniesz jako pierwszy poinformowany o najnowszych produkcjach, więc naprawdę ci polecam. O, no i co, myślę, że mogę się już z wami pożegnać, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. E, udanych wakacji życzę i widzimy się w kolejnym odcinku. No to siemano i cześć, no i pa jeszcze raz.